Dzień dobry, witam serdecznie, dzień trzeci. Zapraszam na Vlogmas. Jak widzicie, dokupiłam kalendarze adwentowe, także będziemy dzisiaj otwierać okienka z numerem trzy. Słodycze, kosmetyki. Zdrapiemy kalendarz adwentowy. No to teraz musimy aż trzy okienka wydrapać. No i tu mamy słodką Milkę i nasze słone przekąski. Niestety kalendarz adwentowy z Anglii jeszcze się nie pojawił i chyba się już nie pojawi. Zobaczymy. A później otworzymy mój kalendarz adwentowy. Okienko, torebeczkę z numerem trzecim. Także zapraszam do oglądania. Nie uwierzycie, co się stało. Trzy lata służył mi stojak do nagrywania i dzisiaj nadszedł jego kres. Właśnie się połamał. Nie wiem, czy dam radę dzisiaj nagrać tego vlogmasa. Naprawdę mi przykro. Może coś będzie widać. Zdrapiemy sobie okienka na naszym kalendarzu adwentowym, którym wczoraj kupiłam za dziesięć euro. Zdrapeczka. Kalendarz adwentowy i do tego mamy jeszcze trzy bonusy, ale to zostawimy sobie na koniec. Jejku, naprawdę teraz nie wiem, co się będzie działo. Już po stojaku. Już drapiemy okienka z numerem jeden. Mamy choinkę. To się zaznacza, także zaraz Wam pokażę. Póki jeszcze jakoś ten telefon tutaj stoi. Dramat. Mamy choinkę, mamy Mikołaja i mamy dzwoneczka. A tu z tyłu sobie będziemy zaznaczać. Najniższa wygrana to cztery euro, później mamy pięć, dziesięć, ale oszusty, a zdrapka za dziesięć euro. Tu macie całą tabelkę wygranych. Także ja sobie zaznaczę długopisem. I teraz tak to wygląda. Po jednym symbolu, no jest szansa na tego dzwonka za cztery euro. Zobaczymy, okaże się później. Teraz otworzymy okienko z numerem trzecim w kalendarzu ze słodyczami. Oj, wyleciała czekoladka. Tak się prezentuje. Szkoda, że nie jest zapakowana, tylko taka rozpakowana. No cóż. Także mamy czekoladkę. W kosmetycznym kalendarzu od firmy M A Sam Magic Finish okienko z numerem trzy kryje w sobie saszetkę i jest to w takim musie cień do powiek, eyeshadow, tak. Liftingująca technologia do dziesięciu godzin utrzymuje się na naszych powiekach. Angel Eyes. Dwie saszetki, tak podzielone. Dziwne, jakby nie mogli dać w tubeczce jakiejś miniaturkowej.
Dziwny produkt, trzeba przetestować. To mieliśmy w kalendarzu od M A S A M. A teraz sobie otworzymy Milkę. I pod trójeczką kryje się Oreo białe, nadziane na pewno. Coś słodkiego na poprawienie humoru, bo normalnie jest, jest źle, Wam powiem. Życzę miłego dnia od razu Wam i <laughs> trzymam kciuki za Wasze drapingi. Ja zaraz drapię pod trójeczką, na pewno tu jakaś się kryje zdrapka. A jeszcze otworzymy przekąski słone. O, mamy tu pyszności. Orzechowe chrupki Snips. Na pocieszenie. <laughs> Coś słodkiego i orzeszkowe chrupeczki. Otwieramy numerek trzy, ale przedtem jeszcze opowiem Wam o wczorajszym przetestowanym przeze mnie zapachu. Mieliśmy pod dwójką Versace Yellow Diamond Intense. W nutach głowy, to może pokrótce nuty zapachowe Wam tutaj pokażę i przeczytam. Cytron, gruszka, neroli, bergamotka, kwiat pomarańczy, frezja, jaśmin i osmantus. Drzewo gwajakowe, piżmo, bursztyn i benzoes. Brzmi fantastycznie. Osmantus, piękny, kwiatowy zapach, no i biała frezja, żółta frezja, jak widzicie na załączonym obrazku, kwiat pomarańczy. Spodziewałam się naprawdę pięknego, delikatnego, dziewczęcego, słodko-kwiatowego zapachu. A co otrzymałam? <laughs> Już Wam mówię. cztery i pół godziny około utrzymywał mi się na skórze i przypominał mi Dylan Turkis, także morski, świeży zapach. W ogóle nie kwiatowy, nie słodki. No oczywiście no nie mamy tutaj wanilii, neroli, bergamotka, właśnie taki świeży, morski, bym powiedziała, na lato. Yy, przepiękny zapach, jeśli ktoś lubi takie odświeżające zapachy, yy, to polecam. No ja go nie kupię, spodziewałam się całkiem innego zapachu, a zapach jest z dwa tysiące czternastego roku, czyli ma już dziesięć lat, to już taki staruszek, może go nie za długo wycofają. trzydzieści mililitrów dostaniemy za czterdzieści jeden euro, pięćdziesiąt za pięćdziesiąt trzy euro i setkę za siedemdziesiąt dziewięć euro. Koniecznie zobaczcie, wstawię Wam tu teraz zdjęcie. Na Notino są super y, świąteczne zestawy z prezentami i do tego jeszcze torebka gratis Versace Cosmetic, także y, na pewno fajny prezent pod choinkę. Y, ja zamówiłam właśnie Versace dla męża i dostałam plecak gratis, także <laughs> warto kupować te zestawy. A ja Was zapraszam już szybciutko, nie przedłużając, y, na draping. Pod trójką mamy zdrapkę.
O, a nawet dwie zdrapeczki. Austriackie zdrapeczki Winter Cash za trzy euro oraz Winter Magic również za trzy euro. Tutaj do wygrania trzy euro, najniższy stopień wygranej, sześćdziesiąt pięć numerek i siedemnaście zdrapeczek. Także nie wiem, jak to będzie widać, chyba nie będzie widać, jak ja drapię, bo telefon stoi oparty raptem. Oby nie zleciał. No dzisiaj w takich spartańskich warunkach nagrywam tego vlogmasa. Mam nadzieję, że będziecie ze mną już jutro i będzie po staremu wszystko w porządku. sześć, dziewięć euro mamy tysiąc. Na razie tutaj się nic y, nawet nie podwaja, a mamy znaleźć trzy jednakowe kwoty. O, jest dwa razy setka, czyli dwa razy sto euro. Jest szansa na wygraną. dwanaście, sześć po raz drugi, trzydzieści tysięcy i tysiąc. No tak, dzisiaj się nie spodziewam żadnych wygranych. Jak już połamał mi się ten stojak, to już będzie ciężki dzień przede mną. A w bonusie dwa razy symbol banknotów, a mamy mieć trzy jednakowe, a mamy oczywiście śnieżynkę trzecią i ta zdrapka jest pusta. A teraz zapraszam na Winter Magic. Bardzo ładny pingwinek, tak w takiej kuli śnieżnej. Zacznę od bonusa. Mamy tu śnieżynkę. Śnieżynkę po raz drugi, już Wam pokazuję. Tak. I czy będzie trzecia? Nie, nie, nie będzie oczywiście, bo jest pingwinek. I szukamy trzech jednakowych kwot. dwanaście, sto, trzy, piętnaście, dziewięć, dwanaście, tysiąc, trzydzieści tysięcy i sześć. Niestety ta zdrapka również pusta. Ciężki dzień. A co mamy jeszcze w naszej trójeczce? Ponieważ tam na pewno się kryje jakiś zapach do przetestowania. Dzisiaj mamy Givenchy wodę perfumowaną. Taki blado-różowy flakon. No taki pospolity, bym powiedziała. Ale po kolorku spodziewam się słodkiego, kwiatowego może. Pięknego zapachu, takiej dziewczęcy, bym powiedziała. No nawet tak piszę i mamy tutaj różę. Zapraszam jutro. Ja go dzisiaj przetestuję osiem godzin w pracy. Także to będzie na jutro. I jeszcze coś tu się kryje. I wyleciało. Mamy tutaj błyszczyk z najnowszej kolekcji od Essence, taka limitowana seria z tymi balonikami w takim czekoladowo-jasnym kolorku, matowo błyszczący odcień, zaraz sprawdzimy.
Matowy, ale jakieś iskierki tam się pojawiają. Także do mojego brązowego makijażu. Nie wiem, czy go będę używać na co dzień, ale może w sobotę na zakupy, jak będę się wybierać, to się pomaluję nim. Bardzo fajny kolorek. Taki na wyżej. O, ma złote drobinki. Nie wiem, czy to uchwyci kamera, bo jest lampa włączona. Zobacz, jak się rozetrze, to tak na złoto. A ja teraz uwielbiam pomarańcz ze złotem. Nie wiem, co mi się stało, ale takie właśnie odcienie. Wow, piękny złoty brokat. Tak jest. O, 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 coś tam się mieni. Także, no, jak dla mnie idealny odcień. No, muszę go wypróbować. Troszeczkę rozetrę i będzie blado taki nudziakowy odcień na ustach. Trzeba chronić usta, bo teraz taki mróz u nas i pękają właśnie. Także stwierdziłam, że jednak się przekonam do tych błyszczyków i będę używać. Ja się już powolutku z Wami żegnam. Trzymajcie kciuki za mojego stojaka, żeby go jakoś skleić na jutro, albo kupię gdzieś nowy, chociaż nie mam za bardzo czasu. Także do zobaczenia, do jutra. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.